I was an apex killer, fueled by instinct and adrenaline. Times change, though. And so have I. Now I'm twice as dangerous.
Siema miedziaczki, dawno my się nie słyszeli, co nie? Mam nadzieję, że nie wyszedłem z wprawy i dostarczę wam kolejny wspaniały poradniczek. Mam też nadzieję, że niczego nie pominę. A do opisania będzie w chuj i jeszcze trochę, bo żabki poszły ostro na całość i wyciągnęli chyba wszystkie działa, jakie mieli. Skopós, czyli kolejna wracająca z emerytury chciwa zrzęda na wózku, co jej się nudziło. Tak jej się znudziło, że stworzyła nie jednego, ale dwa roboty, które na dodatek kontroluje zdalnie. Można by więc pomyśleć, że jest w stanie to robić z oboma naraz. Otóż kurwa nie tym razem. Jak kontroluje jednego, to drugi jest złożony w kwiat lotosu i cierpliwie czeka na wpierdol. O ile dobrze rozumiemy przekaz z pokazów przedpremierowych i serwerów testowych, Skopós ma jedno życie, co oznacza, że wystarczy zajebać jednego, a drugi zdycha sam. Może jednak zdycha to za dużo powiedziane, bo tak naprawdę zamienia się w kamerę kuloodporną. Co ciekawe, wyposażenie oba roboty mają wspólne, co oznacza, że jeśli jednym rzucisz granata, to drugi będzie miał jednego mniej. Skopós może się między nimi dowolnie przełączać w dowolnym momencie, narażając się jednak na to, że drugi robot może dostać po pysku, a co za tym idzie, oba pójdą do piachu. Nie wiem, co mieli w czaszkach, ale mam wrażenie, że niedługo niektórzy pracownicy Ubi zostaną sędziami, bo ten przewiew w czaszkach generujący gwizdy trzeba jakoś wykorzystać. Z samego gameplayu to chyba tyle, jeśli bym czegoś nie dopowiedział, pozostawiam komentarze do wspólnej dyskusji. A teraz przechodzimy na chwilę do wyposażenia. Dlaczego na chwilę? Mówiłem, że Skopós jest z Grecji, to mówię teraz. Co jest w Grecji? Kryzys. Poza tym, skoro stworzyła dwa roboty, to nie oczekuj loadoutu z kosmosu. Jedna broń główna, zupełnie nowy karabinek szturmowy, szmaciany pistol na boczną, a na gadżety bombka od Osamy albo mini alarm. I moim zdaniem mogą być dwie szkoły: albo bierzesz granata, bo to granat, albo bierzesz czujkę, bo to pozwoli ci ochronić swojego drugiego robota nieco łatwiej. To chyba tyle. Nie wiem, co planują dalej te zjeby poza reworkiem prawdopodobnie Blackbirda i chyba nie chcę wiedzieć. Spierdalam. Zostaw suba i lajka. Powodzenia na randomach, miedziaki.